Mucha też pójdzie do brzucha.
<laughs> Mucha do brzucha.
No nie, tak jak jedna kobieta mu nagotowała dla tych, dla ludzi, wiesz czym?
No.
Zupę?
No nie wiem.
Z robaczkami. I nazywała się to solniczki.
Co?
Solniczki.
Solniczki?
Tak.
A dlaczego solniczki?
No bo one smaczne są. To jest, no.
Tak?
A ty z robakami jadłby zupę?
Nie, ale to teraz niektórzy mówią, że to przyszłość jest ludzkości. Że będą hodować robaki, bo świnki za duże, krówki za duże, a robaczki małe i że mało im trzeba jedzonka i wiesz, że...
A ja nigdy robaku nie hodował. Nie wiem jak, jak e, ten robak, wiem jak, jak, jak wygląda, ale robaka zjeść?
No?
Ty byś zjadłby?
Ja nie. Ale z drugiej strony, Krzysiek, jakby zmielili na mąkę i dosypali do czegoś, kto to by poznał? Wiesz.
Wiesz co?
No.
Lepiej nie dawaj przepisu tego.
<laughs>
Bo jeszcze wariaty zrobią.
Wariaty zrobią, ja wiem. Wiem. Bo wyjdzie, że tanio jest czy coś tam i tak.
No, jeszcze założą firmę.
No. Tak.
I, i będą mielić robaki.
Tak.
Tak, tak, ale, ale to naprawdę, tylko to nie tutaj e, w Polsce, tylko tam na tym, tam gdzie tatuś mieszkał, na odzyskanych ziemiach, na Biał, teraz Białoruś, w Grodnie i wiesz, kobieta dla mężczyzn ugotowała zupę i dodała, wiesz czego?
No są takie firmy. Są firmy, co dla wędkarzy, wiesz, robaki hodują. No. Tak. Mhm. No. Mhm. No. To robaczków, tak?
Tak.
Mówiłeś. Ale to po złości, czy o co chodziło?
Nie, normalnie gotowała.
A to tak z dobrze bym chciała, żeby to smaczne było? Tak?
Nie miała mięsa wrzucić, to ona zbierała, wiesz, robaków.
A. No. No, to Krzysiek przecież skąd się wzięło we Francji te jedzenie żab? Co oni tam jedzą jeszcze?
Łódka.
Żaby jedzą, yy, coś oni, jakieś ptaszki jedzą, bo jak głód był, wiesz, to wszystko jedli.
I wiesz, powiem tobie, Rafale, że e, przyszli pracownicy jeść, ona nalała, a pracownicy mówią, a to co?
No.
Jedźcie, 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 kochani moi.
Mhm.
To jest smaczne, smaczne.
Mhm.
Solniczki, solniczki, solniczki. To jest bardzo smaczne.
Mhm.
Mięso, mięso, mięso. Solniczki. Ona nie powiedziała.
To weź kija. A właśnie Jacek teraz dzwonił.
Yy, laskę, no.
A, a zajeżdżał, my po obiedzie spaliśmy. A on po drugiej zajeżdżał do nas i trąbił.
I, i, i co?
I nie mógł się...
Nie, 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 nie dobudził.
No,
Widocznie.
Przyjemnie?
najedliśmy się.
A to może przyjedzie.
Przyjemnie?
Jutro rano zajedzie.
A.
I co? Powiem, że te, te ludzie, pracownicy, odechciało się im tej zupy.
I serdecznie Jacek pozdrawiam.
Mhm.
A jeszcze inny przykład powiem tobie, Rafale.
Mhm.
W P T H W pracowałem.
A to poczekaj.